Pamiętacie może, jak mówiłem, że będę ogarniał taki plan dla biegania, że tam będzie dzień po dniu co robić, że będę miał profesjonalistę, który się tym zajmie i mi pomoże. To właśnie zacząłem to już wdrażać w życie, dajcie mi jeszcze jakiś tydzień. Plan już praktycznie powstał, jeszcze go muszę przedstawić i dołożyć tam trochę swojego artystycznego i personalnego akcentu. Um, zrobię to wszystko tak, żeby było przejrzyście, jasno, ładnie, żebyście wiedzieli co, jak po dniu robić i będziemy sobie wszyscy biegać. Zrobimy jakąś grupę, koleś będzie wam odpowiadał na pytania, jeśli będziecie mieli jakieś, jest mega maraton, jest zajebisty, jest, jest pro. E, także tak, będzie, będzie fajnie, będziemy wszyscy biegać! Fajnie jest mieć starszego brata, co? Tak. <laughs> Zaraz się wezmę za angielski wtorek, ale najpierw taka frajda. Teraz już obiecuję, że wam zrobię ten angielski wtorek zaraz po tym snapie, ale najpierw muszę wam pokazać. Ściągnąłem coś. To dosłownie brzmi lepiej niż moja gitara. Nawet grając te same akordy. Było intro do angielskiego wtorku, jakby ktoś się nie, nie skapnął. Jamesa Bonda wybrałem nie bez powodu. E, padło pytanie o słowo all right, czy raczej dwa słowa, jak się pisze razem czy osobno. A pierwszymi słowami, które zostały kiedykolwiek wypowiedziane w jakimkolwiek słowie, w sensie w tym pierwszym e, filmie Jamesa Bonda było all right, all right, all right. Tak powiedział e, ten, nie pamiętam jego imienia, ale to były pierwsze słowa w Jamesie Bondzie. All right. I teraz, jak się to pisze, panie i panowie? Razem czy osobno? I co mówi pani od angielskiego? Panie od angielskiego, tak samo jak panowie od angielskiego, e, wydaje mi się, że czasami nie wiedzą rzeczy. I to jest rzecz oczywista, nikt nie jest wszechwiedzący, jednak e, trzeba czasem się przyznać, że się czegoś nie wie i wejść w, kurwa w Google i znaleźć, tak jak ja to teraz zrobiłem, bo powiem wam, że nie byłem w stu procentach pewny i chciałem sprawdzić na sto procent. I wam teraz przedstawię to, co mam w głowie, plus to, co znalazłem w Google. W języku angielskim złączanie dwóch słów w jedno jest dość popularne. Na przykład, nie wiem, all together, everything. Everything nie pisze się everything, tylko pisze się razem. I jest to poprawne i każdy to używa, jest tak w słowniku. Um, jednak e, all right mm, średnio. Nie jest to... Widziałem wersję razem i wersję osobno. Jeśli ktoś mówi takie typowe all right, to napisałoby się raczej razem, jeśli chcesz pokazać na przykład na filmie to, co ktoś powiedział, tak jak to powiedział. W gazecie wydaje mi się, że byłoby napisane All i right w dwóch osobnych słowach. Um, dla bezpieczeństwa, jeśli chcecie być po bezpiecznej stronie tego przedziału ludzi, którzy uważają tak i inaczej, e, bezpieczniej będzie pisać osobno i nie ma opcji, że wam ktoś za to odliczy punkty na jakimś sprawdzianie. A jak piszecie S M S do kolegi, który jest Anglikiem, napiszcie razem. Um, nie wiem, nie wiem, bo nie byłbym w stanie zdać matury z polskiego. Jestem w stu procentach, znaczy z angielskiego w Polsce. Jestem tego w stu procentach pewny, bo ja nie znam żadnych reguł. Często pisownia mi się myli. Nie wiem, jak ktoś zna jakąś metodę, to dajcie znać, a ja opublikuję. Dobre pytanie, ale najpierw wyjaśnijmy sobie, że dwa różne języki, a dwa różne akcenty. Kurwa, przypomniałem sobie, że właśnie zostawiłem kabel do ładowania telefonu w pracy. Fuck. Jeśli Anglik z Londynu pojechałby do Liverpoolu, zawsze by się dogadał, wszystko by zrozumiał. Są oczywiście słowa, które są tak ciężko wypowiadane, że mogłyby być ciężej zrozumieć. Są słowa, które są używane tylko w danych miejscach albo bardziej w danych miejscach i na przykład ktoś z Londynu może nie znać słów, które używa się w Liverpoolu. Ja osobiście pracowałem z ludźmi z Liverpoolu i było spoko. W sumie ja lubię takie Northern accent, czyli akcenty tam z góry. Ale um, no, no tak to działa. Tak samo jak Amerykanin z Minnesoty dogadałby się z Amerykaninem z, co jest na samym dole, jak stan na jakimś samym dole, e, Teksas. Mają całkiem inne akcenty, ale dogadają się. Dobra, na dzisiaj myślę, że możemy zakończyć. E, mam, mam, nie mam gadane, co ja w ogóle mówię? Mam, mam, mam wtorek. <laughs> Angielski wtorek możemy zakończyć. Za tydzień myślałem, żebyśmy sobie zrobili trochę takiego slangu, taki, taki slang, że ja go kurwa nie rozumiem, nie? Taki typowy londyński kurwa z ulicy prosto wzięty. Pójdziemy na ulicę, będziemy gadać z murzynami. Dobra, idę teraz wybrać kogoś na mam gadane właśnie na Instagrama, ale najpierw sprawa. Zapytałem was, czy jesteście zainteresowani w tworzeniu filmików, dźwięku i wszystkiego. I było sporo odzewu, ludzie się odezwali, że tak, Radek, chcemy, pokaż. Także zrobimy dwie rzeczy, znaczy jedną, może później też drugą. Ja najpierw zmontuję ten vlog, który teraz montuję i wam pokażę, jak go zrobiłem. A jeśli dalej się to wam będzie podobać, to możemy zmontować coś razem, będę montować później prawdopodobnie jeszcze um, taki filmik z takich najlepszych ujęć z całego wyjazdu. E, pewnie to włożę gdzieś na Instagrama, na I G T V czy coś, bo chciałem już od dłuższego czasu tam coś włożyć. E, i zrobimy specjalne formaty, co tam się robi i pokażę wam dosłownie krok po kroku, e, co i jak. Jeśli będziecie chcieli. A może nawet coś od siebie tam dołożycie, zmontujemy razem jakiś filmik. E, także tak, dobra, idę, idę, idę ogarniać, mam gadane. Mam gadane jest na fejsie, jeśli ktoś z was jeszcze nie jest, dołączcie do dwóch tysięcy piętnastu innych osób, które już wybrały tą drogę życia. <laughs> Nie, żartuję. Zgłosiło się pięćdziesiąt jeden osób na pozycję Myślałem na początku, że wybiorę jedną, teraz myślę bardziej, żeby wybrać kilka, które się tym będą zajmować. Nie wiem, jak te osoby na to zareagują, nie wiem, jak w sumie reszta teamu. Oni chyba myśleli, że to spoko pomysł. I teraz każdą z tych osób tutaj sobie będę obczajać, czy ma ładnego Instagrama, czy nie, i czy potrafi to poprowadzić, czy nie. I muszę wybrać, co jest ciężkie. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ta apka nazywa się e, profesjonalny program do muzyki. E, takie programy nazywają się Digital Audio Workstation, czyli takie programy, którymi nazywa, nagrywa się muzykę w studiach. E, ja w tym akurat przypadku muzykę tą utworzyłem poprzez właśnie ten keyboard, keyboard, który jest keyboardem MIDI, to znaczy, że e, elektronicznie wysyła do komputera, do tego właśnie programu nuty, w których gram, i dopiero program poprzez e, takie pluginy, które nazywają się V S Ts, e, przetwarza te nuty w dźwięki. Można też nagrywać poprzez e, wpychanie tutaj kabla od mikrofonu albo kabla od gitary i ten program też to przetworzy w normalny e, dźwięk. Nie wiem, czy odpowiedziałem jakkolwiek na to pytanie, ale myślę, że wyjaśniłem i mam nadzieję, że ktoś cokolwiek z tego zrozumiał.